Dzień dobry, jestem Maciej Wróblewski z tej strony, jestem w Trzebnicy, w Lasku Bukowym, znowu ponownie z poprzedniego odcinka też, ubrałem dosyć podobnie, żeby się nie wyróżniać. I dzisiaj zaczniemy temat polskiej ekonomii, co jest chyba jeden z drażliwszych tematów. Od czego zaczynając? Po prostu przyjeżdżają inni do naszego kraju, czyli z Ukrainy, szukać roboty. No i my, Polacy, tak można nazwać, chcemy iść do tej pracy, no i widzimy, nie można się przyjąć, ponieważ nasze miejsca pracy są już zajęte przez inną narodowość, czyli może być Ukraina, Białoruś, Litwa, Estonia, no i te kraje typowo słowiańskie. Nawet z Rosji nieraz się trafiają, ale to już na boku. Co jest najgorsze w naszej ekonomii w państwie? Czyli mała płaca dla pracowników, a wiele firm nieraz nie wypłaca w określonym terminie albo w ogóle. To jest jedna rzecz, która jest najgorsza. Następne. Co w ekonomii naszego państwa może być jeszcze złego? Czyli złe miejsca i stanowiska pracy. Tu prywaciarz tylko rządzi. My jako ludzie nic nie mamy do tego. Nie jak za komuny było państwowe. Teraz już nie ma państwowego. Teraz jest tylko prywatyzacja na pełną skalę. W ekonomii państwa polskiego nasza ekonomia jest najbardziej załamana. Nasza ekonomia jest po prostu rozpieprzona na cały, na kawałki. No to nie można nazwać ekonomią państwa, bo my jesteśmy ekonomią państwa, ale tylko Niemcy nas po prostu napędzają. Wszystko, co my siejemy, zdrowe, ekologiczne nasiona, zboża, ziemniaki i inne, wszystko na Niemcy, a Niemcy nam oddają jakiejś tam najgorszej jakości i my to kupujemy. Bo nasze idzie na eksport, a nie jak powinno być w państwie po prostu. My robimy własne na nasze państwo, nie. To, co mówią w Biedronce, czyli certyfikat polskiej jakości, czy coś takiego. No okej, bo zrobione było w Polsce, ale nasiona i pierwsze elementy to mogą pochodzić z innych krajów. Następna rzecz, co tutaj jest najbardziej nurtująca, to po poprzedniego też odcinka podatków. To też wypłaty, to wiadomo, są, każdy wie jak zarabia, chyba że jak ktoś jest kierownikiem i zarabia pracownik normalny 1800, nawet do 2, a <laughs> taki pracownik, dajmy kierownik, zarabia 5600, albo może być nawet 10 tysięcy, 20 i takie jest to rozgałęzienie, czyli za nieadekwatna... Oni nic nie robią, a dostają więcej. Ten, który zapieprza cały czas, nic nie dostaje. To jest na boku też.
Dalej, mamy polskie drogi bardzo piękne, czyli mianowicie dziura na dziurze. Niby mnóstwo pieniędzy jest tam topione, ale jak są, nie rozumiem tego. Dużo pieniędzy na to idzie, a drogi z roku na rok robią się coraz gorsze. Tak samo jak było z naszymi 2012. Jak to z tym dokładnie było. Mieliśmy stadiony wybudować za taką i taką cenę. Zrobiliśmy, ale co najlepsze, dlaczego 10% tylko przeszło na stadiony pieniędzy, to co miało iść, a reszta w kieszeń. To była jedna z ciekawszych rzeczy. Najciekawszą rzeczą było po prostu rozgrywki, kiedy zaczął padać deszcz i dachu nie mogli zamknąć. No weźcie, wywalić tyle miliardów i dachu nie otworzyć. No kurde, to już jest po prostu parodia. To też do ekonomii naszego państwa. Mamy piękne koleje polskie, które jeżeli się pociąg nie spóźni 2 godziny, to jest dobrze. Jeżeli się spóźni 5 godzin, to jest norma, a jak się spóźni o dzień, no to wtedy już może być spóźnienie. Tak, nasze koleje są naprawdę zdezelowane, lepsze były przed II wojną światową. Mieliśmy najlepszą kolej na świecie. No, znaczy na świecie nie za bardzo, ale w Europie była na pierwszym miejscu. Najszybsze parowozy i parę diesli mieliśmy. Bardzo szybkich i dobrych. Dobre tory, trasy mieliśmy też bardzo piękne. Ale co? Do dzisiaj one są, ale na nasze pociągi już nie pójdą. Tory się powykrzywiały z biegiem czasu, a nasze koleje nadal stoją w miejscu. Wojsko polskie? Nie ma wojska polskiego, można tak nazwać. To jest po prostu tylko prosta, trochę się zbierze ludzi i nazwać to oddziałem, można to tak nazwać, bo armią to nie można nazwać. Armią było można nazwać siłę wtedy Związku Radzieckiego albo siły niemieckiej, francuskiej, to można nazwać armią, ale gdzie polską? Taka sama zbieranina jak w 39, można to nazwać mniej więcej. Przepraszam za zbieraninę, ale to tak mniej więcej wygląda. Armia powinna się składać z dużej ilości jednostek, a nie ze 100 tysięcy, jak jest podawane. Dobrze. Co jeszcze jest najbardziej irytujące w tym państwie? Władza. Władza jest najbardziej irytująca. Bo patrzcie, oni nic nie robią praktycznie. Oni tylko po prostu są tak jak, ujmę to jak chlew. Patrzcie. Macie zwierzątka, które są w chlewie, świnki piękne. Karmicie je za coś. Wiecie, na ubój, jeżeli to chcecie, albo na sprzedaż, tak. A tutaj karmimy je, ale w zamian nic nie dostajemy. Tylko po prostu zamiast oni coś dobro robią dla państwa, to oni cały czas w dół. W dół ciągną całe państwo. Tak to mogę nazwać. Bo mnóstwo pieniędzy z podatków idzie gdzie? Pieniądze z ZUS-u na emerytury i innych rzeczy gdzie poszły? W kieszeń. Bo zabrakło pieniędzy dla rządu, ale to już na boku. Państwo polskie jest najbardziej już zniszczone. To jest tylko zbieranina już można nazwać. Jednostki tutaj się tylko liczą. Już nie liczy się państwo, tylko jednostka.
To jest naprawdę drastyczne, bo państwo jest piękne. Mamy bardzo piękny kraj, zdrowy jeszcze, ale władza jaka jest, to na fakcie tylko powiem, że mi się to nie podoba, jestem młody. Bym chciał to zmienić, tak jak wielu młodszych, co na pewno oglądacie, też byście chcieli zmienić to, żeby się żyło lepiej, żebyście mieli pracę, przynajmniej mogli zarabiać adekwatne pieniądze do tego, żeby założyć rodzinę, a nie wyjeżdżać do innych krajów. Ja chciałbym po prostu, żeby to państwo wyglądało tak, jak przed II wojną światową. Było rozkwitającym państwem, które wszystko robiło jak najlepiej. Mieliśmy pocztę potężną. Wszystko. Armia nawet już zaczynała wychodzić na prostą, ale 39 każdy zna, co się stało. To dziękuję za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia.